Cześć! Chcę Wam dziś pokazać malowanie natryskowe z pomocą agregatu Graco. Zobaczcie, jest to Graco GX21, wystarczający do mieszkań, domów. Farby, jakiej użyjemy, jest to farba Beckers White. Jak producent zaleca, tak zrobimy, dolać 10% wody do farby. Im rzadsza, to tym lepsza ta przepustowość będzie przez ten agregat. Bierzemy się do roboty.
Touch the sound of silence. And in the naked light I saw 10,000 people maybe. People talking without speaking. People hearing without listening. People writing songs that voices never shared.
Malujemy z pierwszego razu, musi to wyschnąć i pojedziemy wtedy na gotowo drugi raz. Finalnie pokażę Wam, jak to wygląda po skończeniu. Użyłem dyszy FFLP, to jest dysza do niskich ciśnień. Już mamy teraz wszystko wymalowane na gotowo, dwukrotnie farbą z agregatu. Teraz musi schnąć. Na pewno agregatem jest lepsze malowanie i szybsze. Możemy wtedy uniknąć jakichś odcieni. Raz. A więc tak, już teraz jesteśmy po skończonej pracy, czyli pomalowaliśmy skosy, sufity i tu mamy jeszcze taką zabudowę też pomalowaną na biało. Tą niebieską ścianą się nie sugerujcie, bo to było tylko po prostu pomalowana ściana do nagrania. Ta zabudowa tu u góry to też jest pomalowana na biało, to też będzie biała. Reszta to się okaże dopiero w trakcie. Na pewno szybsze jest malowanie z agregatu, ale wiadomo, wiąże się to z potem zmyciem tego agregatu, zabezpieczaniem wszystkiego dokładnie. No jest to procedura, której nie możemy ominąć, musimy to przejść, chcąc wymalować ściany czy sufity agregatem, lecz ma to swoje plusy, ponieważ no, po agregacie nie zostawiają nam jakieś waty, jakieś odcienie, tak jak od wałka. Tym bardziej na przykład jeśli malujemy jeszcze farbą antyrefleksyjną, możemy do tego użyć. No i na pewno wygląda to lepiej. Tak? Jeśli filmik Wam się podobał, udostępniajcie, lajkujcie. Trzymajcie się, udanego weekendu, cześć.